Gmina Bledzew, gmina Deszczno będzie musiała wyrazić zgodę, więc no, powiem tak, nie, niedawno, chyba w tamtym tygodniu, w czwartek był taki konkurs recytatorski i tam był taki, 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 taki wierszyk pana, pana Brzechwy, Paweł i Gaweł. I on się, on się kończy takim sformułowaniem, że jak ty komu, tak on tobie. Więc myślę, że w ramach dobrej współpracy nie powinniśmy tak a priori zakładać, że ktoś nas chce, chce wykiwać. Jeżeli są oczywiście wątpliwości, bo mogą być, to ja proponuję, żeby rzeczywiście może prosić pana burmistrza z Lubniewic, żeby tutaj przyjechał, żeby państwu to wytłumaczył. Myślę, że dobrze by było, żeby to było w taki sposób, żeby naprawdę nikt, nikt nie miał żadnych wątpliwości, że, że to jest tak, jak być powinno i że nikt na tym nie straci, a przede wszystkim gmina. Także ja uważam, że jeżeli taką macie państwo wolę, żeby to szerzej rozjaśnić, żeby, nie wiem, czy właśnie pan, pan burmistrz, czy, czy ktoś z jego upoważnienia przyjechał i o, o tym opowiedział, to myślę, że jak najbardziej takie można posiedzenie też sobie zorganizować i, i wszystkie niejasności wyjaśnić, bo też bym nie chciał, żeby to było tak, że państwo coś no jakby na, na siłę procedujecie, tak? To oczywiście to jest, jest, jest kwestia po prostu omówienia i wyjaśnienia. Tutaj nikt niczego przed nikim nie ukrywa, a, a tak jak powiedziałem wcześniej już i, i, i to powtórzę, w mojej ocenie no, gmina z tego żadnego tytułu, z tego tytułu żadnej straty nie poniesie.
Nie, jeszcze.
Proszę bardzo, pan Tadeusz.
Panie wójcie, proszę się nie gniewać. My nie mówimy o stratach. My o stratach na wodzie też nie ponosimy. My mówimy o korzyściach dla gminy. Mówimy o korzyściach, których nie będziemy. A, a pan Rudziński dobrze wie i pan też, dokąd sięga strefa y, natowska. Że sięga od Bledzewa, proszę pana, aż po Deszczno.
Praktycznie w całą gminę, tak, kawałek południa.
No, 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 no to, to jak się wiatraki przesuną, to gdzie się przesuną? Do gminy Deszczno. Ja wiem i pan wie, nie będę się powtarzał, dlatego ja chcę, żeby państwo z pełną odpowiedzialnością. Po co nam spotkanie i denerwować się i burmistrza yy, Lubniewic? Nam są potrzebne dokumenty, bo plan zagospodarowania przestrzennego, zmiany nie są, nie są tajne, ale ktoś, kto nam wyjaśni, kto, kto przygotowuje, żebyśmy z pełną odpowiedzialnością wiedzieli, że uchylamy trochę tej, tej... Już, już kiedyś ktoś nagrywał, powiedział, usunę, yy, że, że, Że gmina, gmina Bledzew z każdej, z każdego postępowania powinna jednak coś uszczknąć. Ja wierzę w to, że w innym rejonie gminy Bledzew te wiatraki będą powstawać, ale tam jest strefa poza i dobrze pan wie, i ludzie już też wiedzą, bo to nie jest, to nie jest, nie jest tajemnicą, dokąd ten korytarz sięga i niestety sięga, tak jak był trzydzieści czterdzieści lat temu między Poznaniem a, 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 a dalej na zachód, tak, tak i teraz jest, tylko że to jest teraz natowski i wszystkie wiatraki idą, idą, idą na razie na bok. A co N S A? Tam jest strefa za korytarzem i tam powinniśmy my zadbać o to, żeby gmina z tego coś miała. A jeżeli nie zadbamy, to państwa
Co, zmusimy inwestorów, żeby zrobili to jednak na naszej
decyzja.
Proszę do mikrofonu.
Dlatego ja proponuję, mój wniosek był najdalej idący o odłożenie tej uchwały i procedowanie z naszej strony, żebyśmy mieli pełną świadomość, łącznie z tym plewem, bo tam są dobre miejsca.
Proszę Pani Agnieszko, czy jeszcze coś chce Pani dodać przed głosowaniem?
No bo nie rozumiem, no co zmusimy tych inwestorów, żeby to zrobili jednak na, na, w gminie Bledzew, a nie w gminie Lubniewice?
Nie, to nie o to chodzi.
No bo chodzi o korzyści dla gminy, tak? A żeby były korzyści dla gminy, no to jakby nie patrzeć, te wiatraki powinny stać na terenie gminy Bledzew, tak?
Też nie o to chodzi.
Nie.
Dlatego chcemy odłożyć, żebyśmy mogli porozmawiać.
Pieniądze na to, znaczy pieniądze są tego, którego podstawa wiatraka stoi.
Czy pan spróbuje wytłumaczyć Proszę bardzo, spokojnie, spokojnie. O co chodzi, jakie to korzyści, dlaczego tych korzyści nie będzie?
Dokument planu krajowego planu gminy Lubniewice. Tam nie ma przyjętego, uchwalonego planu miejscowego.
Jeżeli został odwołany, proszę Państwa, yy, tam ma powstać siedem wiatraków
Ta procedura jest w toku. To jest pierwsza pierwsza sprawa. I to, jak wyglądają wstępna lokalizacja miejscowych i ostateczna lokalizacja dokumenti wiatraków, to takich dokumentów nie ma, bo uchwała była podjęta w listopadzie zeszłego roku, później było spotkanie otwarte i procedura jest dalej, dalej w toku.
i przesunięcia tych wiatraków od prawie spod Trzemeszna, yy, tu Państwo wiedzą o tym, tylko yy, ja to wiem od rolników yy, z gminy Lubniewice.
Styczniem tego roku gmina, te wiatraki też wykonane na gminę sąsiednią Sulęcin.
Od Trzemeszna i przesunięcie do granicy, jak wiatrak tak zwane musi, musi, gdzie skrzydła sięgają, to jeżeli za granicę sięga,
W styczniu tego roku również gminy Sulęcin i Rada Miejska podjęła uchwałę umożliwiającą tak jakby realizację tych inwestycji również na, na terenie gminy, umożliwienie na terenie gminy Lubniewice realizacji tych inwestycji.
to musi być zgoda zmian w planie. Nie, że on będzie stał, tylko jeżeli on będzie odsunięty, może będzie jeden wiatrak mniej, może ktoś mniej zyska.
Z tego względu, że ta strefa z zakazem zabudowy również rozszerzyła się na tereny leśne i tereny rolne w gminie, w gminie Sulęcin.
Ja gdybam, dlatego, dlatego Państwa proszę o to, żebyśmy w pełni świadomie przystępujemy do zmiany w planie.
Jeżeli chodzi o odległość wiatraka od wiatraka, nie ma takich uwarunkowań, które jakby blokowałyby się wzajemnie. Tu chodzi tylko o odległość, zachowanie odległości siedemset metrów od zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej.
Wiemy, że niech tam ci rolnicy mają. Nikt tego nie żałuje, ale nie kosztem gminy Bledzew, gdzie, gdzie tutaj, a skąd my wiemy, czy koło Dębowca z drugiej strony, bo jest siedemset metrów od, od zabudowy, czy, czy ktoś nie zechce z gminy Bledzew, nie chce na terenie gminy Bledzew stawiać y, wiatraków.
Muszą powstać plany miejscowe, które jak gdyby zabezpieczają, zakazują realizacji zabudowy mieszkaniowej bądź, bądź mieszanej, po to, żeby, żeby siłownie wiatrowe mogły, mogły powstać w terenie. Same od siebie jak gdyby nie ma, mogą być techniczne jakieś uwarunkowania, ale nie jakieś prawne, które by nakazywały, że, znaczy wskazywałyby, że gdzie indziej na terenie gminy Bledzew w sąsiedztwie tego planu nie powstałaby żadna elektrownia wiatrowa.
Mówię tu o Nowej Wsi, y, o rolnikach z Nowej Wsi. Dlatego musimy o tym wiedzieć z pełną świadomością. Nie kto pierwszy, ten lepszy, żeby kosztem gminy, yy, kosztem gminy Bledzew yy, ktoś miał wyższy podatek od rolnika.
Ja przepraszam, bo ja w tej chwili już nie rozumiem. Pani Agnieszko, chce Pani coś, chce Pani, Pani Przewodnicząca?
Bo to jest,
Ale ja nic nie powiedziałam, więc co pan do
Nie.
panie wójcie, sto, sto
No
mnie teraz?
pięćdziesiąt tysięcy od wiatraku od, y, rocznie, nie?
dobrze, dobrze, przepraszam, Pani posłuchała, ja zapomniałem. Ja w tej chwili mam takie odczucie, że Pan jakby był oddelegowany z Lubniewic.
To nie jest tajemnica, bo to można w internecie przeczytać i wszyscy, którzy chcą wydzierżawiać.
Przedstawia Pan y, po prostu ofertę Lubniewic nam, bo my nie chcemy po prostu mieć czegoś, co należy do Lubniewic na przestrzeni Bledzewa, co ograniczy.
I to nie jest wina rolnika, że ma. Prawo jest takie, że grunt rolnika, jest, wiecie Państwo jaki jest? Ten grunt.
Może ktoś w tej odległości od granicy będzie chciał z naszej gminy postawić, nie będzie miał możliwości, bo
Niżej nie jest rolnika, tylko jest państwa i u góry też jest państwa. Dlatego, dlatego jest blokada na to
Panie mecenatorski, czy pieniądze są tego, dla którego powstała wiatraka stoi?
będzie ta strefa. Zaangażowanie w odległości i tak dalej, i tak dalej ze strony z Bledzewa, no nie powinno wynikać, to ktoś inny powinien do tego przekonywać.
Plan dokument, jeżeli chodzi o plany w gminie Lubniewice, tam nie ma przyjętego, uchwalonego planu miejscowego, która jest w toku.
Ja to tak mam do, do takie odczucie, tak? Bo cóż my będziemy z tego mieli, że na terenie Lubniewic będą mieli trzy wiatraki przy granicy, które zabezpieczą nam, zabezpieczą, przesuną granicę tą be-, bezpieczeństwa o ileś set metrów i tam będą mieli czterysta pięćdziesiąt tysięcy tylko urząd miasta i gminy Lubniewice za to, a oprócz tego rolnicy będą mieli pieniądze.
Proszę, proszę sprawa, żeby wyglądają, ta lokalizacja właśnie odeszła na wiatraka, wiatraka. I takich dokumentów nie ma. No, uchwała była podjęta w listopadzie zeszłego roku, później było spotkanie otwarte i jest dalej w projekcie. W styczniu tego roku gmina w przebiegach też gminy sąsiednie z Lubniewicą.
Ja tak powtórzę jeszcze raz, ja wiem, jestem pewien, no ja, ja nie wierzę, że było inaczej, że gmina też to też tak od razu o, nie wyraziła.
W styczniu tego roku również w gminie Sulęcin Rada Miejska podjęła uchwałę umożliwiającą jak gdyby realizację tych inwestycji również na, na terenie gminy, już gminy, na terenie gminy Lubniewice realizacji tych inwestycji.
A my tu nawet nie wiemy, na co mamy się zgodzić. Może, może rolnicy, jeżeli się dowiedzą z tego Dębowca, Nowej Wsi, którzy mogliby zaangażować, zbliżyć się do tej strefy i chcieliby wykorzystać też ten korytarz, gmina miałaby te sto pięćdziesiąt od wiatraka i, i, i bańkę za hektar ziemi miałby rolnik.
Niestety rządzi ta strefa z zakazem zabudowy, również rozkryła się na tereny leśne i tereny rolne w gminie, gminy Sulęcin. Jeżeli chodzi o odległość wiatraka od wiatraka, nie ma takich uwarunkowań, które jak gdyby blokowałyby się wzajemnie.
Ja tu tego nie rozumiem. Dlaczego to tak wygląda?
Tu chodzi tylko o odległość, zachowanie odległości siedemset metrów od zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej. Muszą powstać plany miejscowe, które jak gdyby zabezpieczają, zakazują realizacji zabudowy mieszkaniowej bądź, bądź mieszanej, po to, żeby, żeby siłownie wiatrowe mogły, mogły powstać w terenie. Same od siebie jak gdyby nie ma, mogą być techniczne jakieś uwarunkowania, ale nie jakieś prawne, które by nakazywały, że, znaczy wskazywałyby, że gdzie indziej na terenie gminy Bledzew w sąsiedztwie tego planu nie powstałaby żadna elektrownia wiatrowa.
Ja przepraszam, bo ja w tej chwili już nie rozumiem. Pani Agnieszko, chce Pani coś, chce Pani, Pani Przewodnicząca?
Ale ja nic nie powiedziałam, więc co pan do mnie teraz?
Nie. No dobrze, dobrze, przepraszam. Pani posłuchała, ja zapomniałem. Ja w tej chwili Mam takie odczucie, że pan jakby był oddelegowany z Lubniewic i przedstawia pan y, po prostu ofertę Lubniewic nam, bo my nie chcemy po prostu mieć czegoś, co należy do Lubniewic na przestrzeni Bledzewa, co ograniczy. Może ktoś w tej odległości od granicy będzie chciał z naszej gminy postawić, nie będzie miał możliwości, bo będzie ta strefa. Zaangażowanie w odległości i tak dalej, i tak dalej ze strony z Bledzewa, no nie powinno wynikać, to ktoś inny powinien do tego przekonywać. Ja to tak mam do, do takie odczucie, tak? Bo cóż my będziemy z tego mieli, że na terenie Lubniewic będą mieli trzy wiatraki przy granicy, które zabezpieczą nam, zabezpieczą, przesuną granicę tą bezpieczeństwa o ileś set metrów i tam będą mieli czterysta pięćdziesiąt tysięcy tylko urząd miasta i gminy Lubniewice za to, a oprócz tego rolnicy będą mieli pieniądze. Ja tak jak powtórzę jeszcze raz, ja wiem, jestem pewien, no ja, ja nie wierzę, że było inaczej, że gmina Deszczno też tak od razu o, nie wyraziła. A my tu nawet nie wiemy, na co mamy się zgodzić. Może, może rolnicy, jeżeli się dowiedzą z tego Dębowca, Nowej Wsi, którzy mogliby zaangażować, zbliżyć się do tej strefy i chcieliby wykorzystać też ten korytarz, gmina miałaby te sto pięćdziesiąt od wiatraka i, i, i bańkę za hektar ziemi miałby rolnik. Ja tu tego nie rozumiem. Dlaczego to tak wygląda?
Mogę odpowiedzieć? Ja nie sprzedaję, tylko wyjaśniam, a z tego względu, że znam tych rolników i wiem, wiem z, z...
No ale oni nie są z naszej gminy.
No są,
No są, no
Czy
podnoszę dziesięć minut rękę.
Jak?
dwóch, dwóch jest z naszej gminy,
No ale nie wszyscy.
Są z naszej...
a nie wszyscy.
Mogę ja zabrać głos?
No ale, no, ale nie wszyscy, no.
Pani, pani sołtys.
No ale czy muszą być wszyscy z naszej gminy?
No ale czy nie powinni być poinformowani, co się nad ich głowami załatwia?
Ale to jest, to, to jest ich...
Po pierwsze, to chciałam powiedzieć, że to są też nasi, nasi rolnicy z naszej gminy.
Nie, to my załatwiamy.
Tereny sąsiadujące, jak tutaj mamy po granicy, cały Dębowiec, to właśnie jest ich własnością.
Dobrze, proszę bardzo, głosujemy, nie ma problemu.
I nie ma tam już konfliktu, a pan co mówi o tym polu, że tam jest tego rolnika ze Słubic czy z Oś, coś tam. Tam były z piętnastu lat temu robione badania pod kątem wiatraków, jak moja mama miała jeszcze usługi leśne i tam wykryli jakieś ptaszki i dlatego też było to już wycofane. Tak więc też nie wiadomo, czy tutaj powstanie, a czemu od razu już blokujemy.
Z samą decyzją nikt nie powiedział i nikt nie zagwarantował, że cokolwiek my jako gmina będziemy mieli z tego, tak? A wszyscy nie zostali powiadomieni. A czy tam były ptaszki piętnaście lat temu? Więc proszę bardzo, no jest wniosek yy, pana Tadeusza, przegłosujmy, będziemy się czuli dobrze z tym.
Chciałbym jeszcze zabrać głos.
Czy jeszcze ktoś ma coś do powiedzenia? Pan Krzysztof i głosujemy.
Ja chciałbym.
Państwo, którzy byliście na spotkaniu tutaj organizowanym w tej sali przez nadleśnictwo, nie, przez panią y, wójt Musiałowską, mieliście okazję usłyszeć moje pytanie. Nie wiem, czy pan Rudziński był na tym spotkaniu, kiedy z mojej strony do y, inwestorów zewnętrznych padło pytanie, czy zapłacą nam za opracowanie ekofizjograficzne raz dla planu zagospodarowania? Nie! Teraz mamy zrobić plan zagospodarowania na tip-top. Tutaj pan Marek chce mieć plan zagospodarowania, który uchwalony został w roku dwa tysiące tam którymś, do realizacji. Opracowanie ekofizjograficzne trzeba będzie wykonać, co sponsorem będzie, albo my będziemy sponsorami dla naszego planu zagospodarowania na części północnej Bledzewa, gdzie pieniędzy nie ma do tej pory, żeby wykonać projekt i dać wcześniej przed projektem jeszcze opracowanie ekofizjograficzne? Panie szanowny, niech pan powie, skąd pan ma na to pieniądze i czy pani tutaj będąca na sali potwierdzi, że nie jest to żaden koszt, albo inaczej, że tutaj nie ma żadnych kosztów. No przecież za chwilę pan przyjdzie do niej i prosi od pani skarbnik pieniądze na opracowanie, bo projektant to musi, chyba że pan ma takie upra- uprawnienia i pan to im zrobi.
No każde takie opracowanie wiązało się z tym, że były wpłacane tak jak nadleśnictwo, tak jak każda jedna firma, tak jak przekształcenie działki rolnej. No, no z tym się, no dziś możemy, no ja nie wiem, chyba że wszyscy mamy świadomość, że to będzie za free i nie dla nas, tylko dla Lubniewic. Ja nie, nie wiem czemu.
A ja chodnika nie mam do tej pory.
Proszę bardzo, jeżeli są jeszcze jakieś uwagi, proszę bardzo, jak nie, to głosujemy nad odłożeniem tej sprawy, wyjaśnieniem do końca i, i, i idziemy dalej. Czy ktoś jeszcze ma jakieś zapytania?
Panie Przewodniczący, mam jeszcze jedną rzecz.
Proszę bardzo.
Pani Z G K poniosła koszty, bo trzeba było drogę położyć tutaj, żeby nas zachęcić do tego, żebyśmy nie przychodzili do państwa tutaj i marudzili z drogą. I poniosła koszty, bo trzeba było Z G K okroić z pieniędzy na wykonanie położenia tego, co zostało położone. Niewielkie pieniądze, ale jaki problem z tego wyniknął? Musiała się prosić pani, skarb, pani y, Zakładu Komunalnego od państwa o środki, żeby je pozostawić, te, które wypracowali. A czy ktoś przyjechał stamtąd i powiedział nam, tak jak ci panowie tutaj przyjechali, że my mamy za to zapłacić? Nie. Czego my sobie życzymy? Przede wszystkim jawności wszystkiego, a nie ukrywania faktu, wiele razy tutaj powtarzanego na tej sali, że nie będzie żadnych kosztów.
No to ukrywanego czy nieukrywanego? Jak ktoś nie był powtarzany, to chyba nieukrywany.
No przecież pytał się tyle razy pan przewodniczący, czy będą koszty.
To będą te koszty, czy nie będą? Bo ja już nie rozumiem. Jeden mówi, że kosztów nie ma, drugi mówi, że są.
Czy będą koszty? A opracowania ekofizjograficzne trzeba wykonać dla planu zagospodarowania.
Tak?
Ja tylko uzupełnię, odpowiem panu, jeżeli chodzi o firmę Eurowind, która umowę mamy sporządzoną z urbanistami, a wszelkie koszty z, z tego tytułu ponosi firma Eurowind, tak samo na opracowanie ekofizjograficzne, na prognozy, na, na sporządzenie projektu planu miejscowego.
Czy nie?
I te dokumenty zostały sporządzone, darowizna stosowna została wpłacona do, do gminy i podobnie będzie ten temat się tutaj.
Gdzie będzie wykonywany plan zagospodarowania? Tutaj czy w tamtej gminie? Dla kogo pan pracuje w tym urzędzie?
Zarówno w tej,
Dla tamtej gminy czy dla nas?
zarówno w tej, w Sulęcinie, jak i w Lubniewicach.
Dla tych dwóch gmin pan pracuje, tak? Tutaj pan jest pracownikiem, pan bierze od nas pieniądze, a dla nich załatwia sprawy?
Ale to nie jest, to nie jest przedstawicielem tej komisji, ani zatrudnieniem w urzędzie.
Pracuję w urzędzie.
Dobrze, przepraszam,
No to jak się skłócimy na terenie
Słuchajcie, bo już tak
przepraszam, prze, prze,
gminy
mieszacie w
prze,
My się nie.
głowach, że albo głosujemy, albo kurwa idziemy w pizdu.
przepraszam, halo, halo, to albo dyskutujemy, albo słuchamy. Prawo przewodniczącego jest takie, że możemy ogłosić przerwę, jeżeli będziemy się tak zachowywali.
No tak.
No nie bądźcie poważni, no.
No.
Ja sądzę, że był wniosek, pan wójt poparł ten wniosek, że faktycznie powinniśmy się spotkać, rozjaśnić to i wyjaśnić, w jakim składzie to już jest sprawa do dogadania, czy chodzi tylko o dokumenty, czy chodzi o to, bo dzisiaj mówienie o tym, że, że będą koszty, nie będzie kosztów, to jest odbijanie piłeczki, a to się dopiero okaże. Uchwałą przyjmiemy zobowiązanie na siebie, a później będziemy mieli zobowiązanie. To, to, to faktycznie nie wiesz, żeby coś działało za darmo. A jeżeli chodzi o porównywanie do, do firmy, która zajmuje się tym korytarzem tam na, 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 na tym starym dworku, tam jest inny rodzaj umowy, tam jest inna firma, tam jest inne podejście do realizacji, tam są lasy państwowe jako y, y, spółka Skarbu Państwa, czy, czy nie wiem jak to jest. I oprócz tego prywatna firma, która wypełnia te finansowe zobowiązania, nawet wobec naszej gminy. Wpłacane były pieniądze na, na sponsorowane, które były na, przeznaczone na zmiany, tak? Przez nadleśnictwo? Pani sekretarz, pani powinna wiedzieć, bo to było w tamtej kadencji.
Ale tu pan Adrian tłumaczył.